Myślę, że koncept zołzy jest przez wiele kobiet źle rozumiany. Kobiety, kiedy zapoznają się z tym terminem bycia zołzą, idą w pewnego rodzaju spektrum, czyli tracą swoje dobro, wrażliwość, uprzejmość w stosunku do mężczyzn i stają się zbyt wredne. Czyli z linii, w której jesteś zbyt dobra, w której w pewnym stopniu robiłaś wszystko dla mężczyzny, poświęcałaś mu się, oddawałaś mu swoje życie, przechodzisz w totalne spektrum, gdzie stajesz się negatywnie do niego nastawiona, gdzie w pewnym stopniu werbalnie bądź też niewerbalnie zaczynasz go obrażać. W jakiś tam sposób twoja komunikacja niewerbalna przekazuje mężczyźnie, że w jakiś sposób nimi gardzisz, co wysyła pewnego rodzaju negatywne wibracje od ciebie. I to sprawia, że myślisz, że będąc zołzą, tak zwaną zołzą, stajesz się atrakcyjniejsza dla mężczyzn, ponieważ pokazujesz im, że w żaden sposób ich nie szanujesz. A tak naprawdę wtedy problem nie leży w tym, że ty poprzez swoją zewnętrzną postawę chcesz zdobyć uwagę bądź też cokolwiek od mężczyzny, co chcesz od niego uzyskać, tylko problem leży w tym, co komunikujesz w sposób nieświadomy, jakie masz nastawienie swoje wewnętrzne w stosunku do mężczyzn. I w byciu zołzą nie chodzi o to, by być wredną dla mężczyzny, by być nieuprzejmą. Chodzi o to, byś zachowała swoje dobro, to kim jesteś naprawdę, ale jednocześnie umiała mu w sposób zabawny dokuczać. Jeżeli chodzi o dokuczanie mężczyznom, to bardzo ważne jest twoje wyczucie tematu, który być może jest dla niego drażliwy i bolący. Jeżeli miał jakiś wypadek w życiu, bądź coś, co w pewien sposób sprawia, że używając odpowiednich słów możesz go zranić, to to jest raczej nieodpowiedni do temat, który powinnaś lekko ukuć. Natomiast jeżeli chodzi o większości mężczyzn, możesz mu dokuczać w kwestiach jego ciała. Możesz mu dokuczać w kwestiach jego samochodu na przykład. Możesz mu dokuczać w kwestiach związanych z jego pracą, jeżeli na przykład jest czemuś poświęcony. Możesz lekko, w zabawny sposób się z nim droczyć i dawać mu werbalne i niewerbalne wyzwania, które w pewien sposób sprawią, bo tak naprawdę o to chodzi w dokuczaniu, by mężczyzna nie czuł pewnego rodzaju nudy przy tobie i poprzez sposób, w jaki mu dokuczasz, sprawiasz, że on czuje pewnego rodzaju wyzwanie. Przez to Zaczyna odkrywać sobie pokłady rzeczy, których nie był świadomy. I tak naprawdę o to chodzi w wyzwaniu, jakie stawiasz mężczyznom, by poprzez swoje zachowanie, które jest delikatne i zabawne kobiece, sprawiasz, że on rozciąga swój sposób myślenia, rozciąga swój sposób działania, rozciąga swoje emocje. I ty w zabawny sposób tak naprawdę pomagasz mu dotrzeć do jego wewnętrznych zasobów, których nie był świadomy. I przez to mężczyzna cały czas ma wrażenie, że coś się w jego życiu dzieje, kiedy jest z tobą. Bo jak doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, każdy mężczyzna ma w sobie coś z wojownika, odkrywcy, zdobywcy. I dzięki temu to pozwala mu mieć kontakt z jego naturą, którą czuje przy tobie. Bo jeżeli byłaś kobietą, która tylko i wyłącznie jest dla niego miła i uprzejma, ale w żaden sposób nie stanowi dla niego wyzwania, to prawdopodobnie on się tam z tobą mógł szybko nudzić. Jeżeli natomiast w zabawny sposób jesteś w stanie kłuć go delikatnie w emocjonalne miejsca, które są dla niego ważne, ale też niebolące, to sprawia, że on postrzega cię jako kobietę, która stanowi dla niego wyzwanie, która uruchamia w nim zewnętrzne zasoby, które sprawiają, że on wzrasta. I to zapewnia mu miks emocji, których mężczyzna potrzebuje. I to działa na zasadzie pewnego rodzaju burzenia jego wzorców. Wiesz, każdy z nas w życiu ma pewnego rodzaju wzorce sposobów myślenia, wzorce reakcji, jakichś oczekiwań względem drugiej osoby. Kiedy idziesz na przykład na spotkanie z jakąś osobą, to oczekujesz, że ona będzie dla ciebie miła, uprzejma. A kiedy w pewien sposób łamiesz delikatnie ten wzorzec, zmuszając go do myślenia, do wyjścia z jego strefy komfortu, do wyjścia z tego, co dla niego jest codzienne i standardowe, to sprawiasz, że kontakt z tobą staje się pewnego rodzaju wyzwaniem, który mężczyzna odczuwa. I dzięki temu ty w jego oczach stajesz się atrakcyjna, ponieważ on zaczyna sobie ciebie kojarzyć, że dzięki tobie doświadcza właśnie tych emocji, których potrzebuje w życiu. Ważne jest też, byś miała troszkę w życiu tajemnicy, której nie od razu mu zdradzasz. Jeżeli pyta o jakieś aspekty, możesz delikatnie zbijać z tropu temat. Na przykład nie mówiąc mu od razu wszystkiego. Ale też nie możesz robić tego cały czas, bo jeżeli on cały czas będzie ci zadawał pytania, a ty nie dasz mu kompletnie nic, to być może stwierdzi, że jesteś w pewien sposób zamknięta emocjonalnie, bądź też w ogóle niedostępna. Więc bycie zołzą tak naprawdę polega na tym, by umiejętnie balansować pomiędzy tym, że jesteś miła i wrażliwa, ale z jednej strony mu lekko dokuczasz, droczysz się z nim i dajesz mu troszkę od siebie, ale część swojego życia pozostawiasz jako wielka tajemnica, którą, żeby mógł odkryć, musi włożyć pewnego rodzaju wysiłek. I to sprawia, że tak zwana zołza jest w oczach mężczyzn o wiele bardziej atrakcyjna niż kobieta, która jest tylko i wyłącznie dla niego miła i w żaden sposób nie pobudza go emocjonalnie i nie stawia przed nim werbalnych i niewerbalnych wyzwań.